Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Jak już pewnie wiecie, a przynajmniej część z Was wie, ponad miesiąc spędziłem w Polsce. Między innymi odwiedziłem X KOM, a dokładniej w ich studiu nagrywałem kilka materiałów, także część z nich jeszcze pojawi się na moim kanale, część na X-Komie. Załatwiłem też kilka swoich prywatnych spraw, no i w końcu wczoraj udało mi się dotrzeć do domu, także zabieram się ostro do pracy, a jest co robić, bo sampli zjechało całkiem sporo, będzie też nawet może nie tyle test, co prezentacja telefonu, ale o, o tym dzisiaj Wam nie będę mówił. Planuję też przeorganizować moje stanowisko pracy, ale czekam jeszcze na biurka. Będę wymieniał dwa, a nawet może trzy, zobaczymy. Jeszcze do mnie nie przyjechały, ale z pewnością z tego też zrobię jakiś materiał. W dzisiejszym jednak vlogu chciałbym się skupić na kilku produktach marki be quiet. Jak widać, przyjechały do mnie dwa zasilacze, jeden z segmentu premium, tak zwany high-end Dark Power dwanaście i drugi segment Essential Pure Power jedenaście F M. Niestety mój tester cały czas jest w serwisie, także nie mogę dla Was ich przetestować. Dlatego też pomyślałem, że w tym filmie, w tym vlogu pokrótce powiem Wam, jakie są ich najważniejsze cechy. A gdybyście chcieli zobaczyć pełną recenzję tych zasilaczy, to odsyłam Was do Łukasza na ka-, na kanał Sierant Tech i tam możecie zobaczyć, na co je stać. Mam także od Be Quieta dwa odpromienniki na dyski N V M E, czyli dyski M dwa. Jeden model to M C jeden, a drugi M C jeden Pro. Także będą krótkie testy. Sprawdzę, jak wyglądają temperatury dysku bez radiatora. No i oczywiście z tymi radiatorami już zamontowanymi. Zaczniemy od zasilacza Pure Power jedenaście F M, gdzie F M oznacza w tym przypadku jednostkę w pełni modularną, czyli wszystkie kable są odłączane. Dostępne moce to pięćset pięćdziesiąt, sześćset pięćdziesiąt i siedemset pięćdziesiąt watów. Ja akurat mam sześćset pięćdziesiąt. Certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, czyli sprawność na czy w okolicy dziewięćdziesiąt dwa procent. Topologia półmostka. Mamy także przetwornicę D C D C. Kondensatory, z tego co się orientuję, to tajwańskie Tipo na stronie pierwotnej i wtórnej. Zerknijcie, jak wygląda rozkład linii poszczególnych. Na linii trzy i trzy wolta dwadzieścia amperów, tak samo na linii pięć woltów, łączna obciążalność sto dwadzieścia watów i dwie linie dwunastowoltowe, na jednej trzydzieści dwa ampery, na drugiej dwadzieścia osiem. Łączna obciążalność to nominalna moc zasilacza, czyli sześćset pięćdziesiąt watów. Ja teraz ten zasilacz wyjmę z opakowania i zerkniemy sobie, jak wyglądają same przewody i sama jednostka. Zasilacz mierzy szesnaście centymetrów, także standard. Powinien Wam się zmieścić do każdej praktycznie obudowy. Wokół wentylatora be quiet sto dwadzieścia milimetrowego mamy taką szarą obramówkę, a nie pomarańczową, jak to miało miejsce w poprzednich wersjach tych zasilaczy. I może uda mi się Wam pokazać ten kondensator Tipo na stronie pierwotnej, jak widać trzysta trzydzieści mikrofaradów. Z tej strony oczywiście miejsca do podłączenia przewodów modularnych, wszystko ładnie opisane. Na górze tłoczone logo be quiet. Z tyłu no to standard, wiadoma sprawa, miejsce do podpięcia kabla zasilającego, włącznik, wyłącznik, otwory wentylacyjne. No jeszcze odwrócę z tej strony, gdzie znajdziemy tabliczkę znamionową. W oplocie mamy tylko jeden przewód, dwadzieścia cztery pin do zasilania płyty głównej. Pozostałe już są, jak widać, płaskie.
I tak, tutaj jest przewód E P S z końcówką ośmiopinową i drugi E P S z końcówką czteropinową. To akurat się może przydać, bo sporo płyt ma teraz właśnie dwa wejścia, wyjścia E P S. Dalej przewody P C I Express, na każdym z nich po dwie końcówki sześć plus dwa pin, czyli w sumie cztery końcóweczki. Dalej peryferia, czyli pierwszy przewód z czterema końcówkami SATA, wszystkie kątowe, szkoda, że nie mamy żadnej tutaj, e, prostej. Kolejny, e, przewód z końcówkami SATA, tym razem trzy kątowe i taki kabel, nie kabel, tylko przewód, przewód mieszany, gdzie znajdziemy dwa moleksy i dwa kątowe SATA. I drugi zasilacz Dark Power dwanaście, nie mylić z wersją Dark Power Pro. Tu jest kilka różnic, chociażby sama obudowa nie jest już aluminiowa, a metalowa. Dostępne moce, jak widać, tysiąc osiemset pięćdziesiąt i siedemset pięćdziesiąt watów. Także mamy instrukcję obsługi. Tutaj zapakowany jest zasilacz. Tak on wygląda, za chwilkę go wyjmę. Także widać, że mamy do czynienia z produktem premium. A w tym drugim pudełku mamy okablowanie. W tej jednostce mamy już wszystkie japońskie kondensatory Nippona, zarówno na stronie pierwotnej, jak i wtórnej. Na pierwotnej są dwa bodajże, o łącznej pojemności sześćset mikrofaradów. Wentylator, jak widać, umieszczony jest pod taką siatką. Jest to wentylator bezramkowy Silent Wings, także mega cichy. Ja testowałem wersję Pro tych zasilaczy, no i praktycznie nie można go usłyszeć nawet pod pełnym obciążeniem. Topologia to pełny mostek, rzecz jasna przetwornica D C D C i certyfikat osiemdziesiąt plus Titanium, co oznacza sprawność na poziomie dziewięćdziesiąt sześć procent. Zerknijmy na tabliczkę znamionową. Na linii trzy i trzy i pięć woltów po dwadzieścia dwa ampery. Łączna obciążalność sto dziesięć watów. Tutaj nie trzeba mieć dużego obciążenia, bo wiadomo, że komputery teraz głównie korzystają z linii dwanaście woltów. Mamy aż cztery linie dwunastowoltowe. Łączna obciążalność na nich to siedemset czterdzieści cztery waty. Aczkolwiek możemy połączyć je za pomocą jednego przełącznika, że tak powiem, w jedną linię, gdybyście chcieli. Na przodzie miejsce do podpięcia przewodów modularnych, wszystko też ładnie opisane. No i na jednym z boków jest logo be quiet, taki nazwa zasilacza. To, o czym mówiłem wcześniej, nie mamy tutaj szczotkowanego aluminium, jak to miało miejsce w przypadku wersji z dopiskiem Pro. Nie powiedziałem jeszcze nic o średnicy wentylatora, no jest to sto czterdzieści milimetrów, no i też dodam, że na zasilacz ten jest dziesięć lat gwarancji producenta. Tutaj wszystkie przewody są w oplotach, jak widać, nie mamy płaskich, zdecydowanie grubsze, także lepszej jakości. Pierwszy z nich to oczywiście dwadzieścia cztery pin. Dalej dwa przewody E P S ośmiopinowe, z tym, że jeden ma końcówkę, już Wam pokazuję, ma końcówkę rozłączaną, oj, ostrość, końcówka rozłączana, a druga to końcówka złączona na stałe. Dalej aż trzy przewody P C I Express, na każdym z nich po dwie końcówki sześć plus dwa pin, czyli w sumie Sześć końcówek. Peryferia. Na pierwszym z nich trzy końcówki SATA, z czego jedna prosta, co się chwali, i dwie kątowe. Drugi przewód, jak się orientuję, dokładnie taki sam, czyli dwie kątowe, jedna prosta SATA. Na trzecim mamy trzy kątówki i jedną prostą, również SATA. Dalej przewód mieszany, dwa razy Molex, dwa razy, nie, przepraszam, tutaj mamy, coś mi się poknociło, poczekajcie, nie, dobrze mówię. Czyli tak, mamy same Molexy, sztuk trzy i w końcu ten właśnie przewód mieszany, dwie końcówki SATA, proste zresztą, i dwie końcówki Molex plus jeszcze floppy, gdybyście mieli jakąś kartę dźwiękową, powiedzmy, dodatkowo do zasilenia. Dalej, do złączenia linii możecie użyć takiego dołączonego przewodu ze śledziem, który później sobie przełączacie na tyle obudowy, lub też możecie użyć zwykłej zworki, czyli zwieracie sobie, ja Wam pokażę, to wejście tutaj na O C K. Możecie sobie tą zworką po prostu to zewrzeć, żeby połączyć wszystkie cztery linie w jedną. No i pokażę Wam w końcu te radiatory na dyski M dwa. Tutaj jest ta wersja zwykła, bez dopisku Pro, czyli M C jeden, a tu z dopiskiem Pro. Jak się można było domyślać, mamy tutaj grubszy radiator. Jak widać, chłodzone są obydwie części dysku, nie tylko ta górna. Mamy tutaj dwa radiatorki. Na każdym z nich oczywiście termopad, dołączony w komplecie śrubokręt. No i śrubki jeszcze do przykręcenia tych radiatorków na dyski. A dysku, jakiego będę używał, to Team Group N V M E, na P C Express trzy zero. Oczywiście tą nalepkę z niego zerwę, żeby był dobry kontakt z radiatorem. No i najpierw sprawdzę, jak się zachowa dysk pod kątem temperatur bez radiatorów, a później z tymi właśnie radiatorami. Jeszcze może zrobię takie zbliżenie, żebyście to zobaczyli. Logo Be Quiet. Nazwa produktu, czyli M C jeden Pro. Tutaj akurat mamy. No i tutaj ten zwykły. Tak wygląda. A ja teraz przejdę już do krótkich testów. Ok, teraz kopiuję cały folder z biblioteką Steam, ważący czterysta trzydzieści trzy gigabajty na ten dysk Team Groupa. Temperatura w tym momencie już jest na poziomie osiemdziesiąt jeden stopni Celsjusza. No dysk, jak widać, zrzucił strasznie transfer. Prawdopodobnie trotluje, a jeszcze zostało no prawie połowa do skopiowania. Także wrócę za chwilkę do Was z temperaturą już końcową po kopiowaniu tego folderu. No i później sprawdzimy sobie, jak to wypadnie na tych radiatorach Be Quieta. Kopiowanie prawie zakończone. Dysk, jak widać, do końca już utrzymywał niskie transfery. I finalna temperatura dysku bez radiatora to osiemdziesiąt dwa stopnie Celsjusza. No to mam mały problem, ponieważ na płycie Asus Maximus Formuła dwanaście mamy taką rynienkę do montażu dysków N V M E, czyli dysków M dwa, jako iż chłodzone są one tym radiatorem dołączonym do płyty głównej. No i ten dysk z radiatorem Be Quieta niestety mi się tutaj nie mieści. Także muszę użyć innej płyty. Mam Maximusa trzynaście Hero i tam już przymierzałem ten dysk, on się zmieści. Dlatego testy Dalsze testy wykonam właśnie na tamtej płycie. Teraz zainstalowany mam ten mniejszy radiator M C jeden. Kopiowanie się kończy. Jak widać, transfer w okolicy jednego gigabajta na sekundę. No i temperatura to zaledwie czterdzieści pięć stopni Celsjusza, czyli trzydzieści siedem stopni mniej, jeżeli na dysku bez radiatora. I w końcu ten większy radiator M C jeden Pro. Kopiowanie dobiega końca, transfery też podobne, okolice jednego gigabajta na sekundę, a temperatura to zaledwie trzydzieści osiem stopni Celsjusza, czyli jeszcze lepiej od tego radiatora bez dopisku Pro, no i oczywiście o wiele lepiej, aniżeli na samym dysku bez w ogóle zainstalowanego radiatora.
Jak widzieliście, radiatory na dyski dają sobie bardzo dobrze radę, zwłaszcza ten M C jeden Pro. Poza tym, że ma większe gabaryty, to jeszcze przy montażu dysku zauważyłem, że posiada on wygięty heat pipe, który ma bezpośredni styk z elementami na dysku, oczywiście poprzez termopad, stąd też tak dobre i niskie temperatury. Jedyny minus tego jest taki, że gdybyście montowali go w slocie M dwa zakrytym, znaczy w miejscu, gdzie montujecie później kartę graficzną, to jest on zbyt wysoki i karty nie zainstalujecie. Także nada się on do pierwszego slotu, ewentualnie do innych. Rzecz jasna, większość płyt głównych ma już wbudowane radiatory, ale te tańsze modele, zwłaszcza budżetowe, niekoniecznie i wtedy warto nad czymś takim, nad takim rozwiązaniem pomyśleć. Zasilacz, jak mówiłem wcześniej, nie byłem niestety dla Was w stanie przetestować ze względu na uszkodzony tester. Gdybyście ciekawi byli, jak one wypadają, to odsyłam Was do Łukasza Sieranta na jego kanał YouTube Sierant Tech. Linka umieszczę w opisie tego filmu. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Oczekujcie kolejnych materiałów. Pozdrawiam, cześć.